In the line, Drake is
Cześć wszystkim, z tej strony Dante, a to jest kolejne zagrajmy Saints Row The Third. Już wyjaśniam, co się stało.
Too many
E, mianowicie w poprzednim odcinku przerwałem nagrywanie, dlatego że Bradu yy, wszedł mi do pokoju i odpalił telewizor, gdzie było po prostu wszystko słychać i musiałem to przerwać.
bitch ass niggas better call me sire. Fire. Drug addict, drug habit.
I teraz to się odbywa w ten sposób. E, wygrałem tą potyczkę z policją i przejęłem, przejąłem, przepraszam, te wszystkie okoliczne tereny tutaj. I wybrałem misję dla Zimosa. Jeszcze jej nie zacząłem, dopiero do niego po prostu dojeżdżam. O, widzicie, on jest tutaj. A ja przyjąłem te tereny, które są, które są tu. Wszystko, co się dało, praktycznie już kupiliśmy. Oprócz tutaj rzeczy na tej wyspie, na którą się przyjadę, które, któregoś razu widzicie. Teraz zostały nam się do skończenia tylko akcje, które będę robił już poza anteną w międzyczasie, więc nie będziecie musieli tego oglądać. Już mamy praktycznie większość miasta, większość miasta przejętego, co mnie naprawdę bardzo, bardzo, ale to bardzo cieszy. No i cóż, no i jedziemy do Zimosa. W tym odcinku będą same misje, także myślę, że i ja, i wy będziemy się świetnie bawić.
Matic's called static, got you fucking with y'all. Get my hands dirty, I got goons that spray. Quick to kill a motherfucker like boom. Drew High, what up? Yeah, yeah. Buckshot, what up? Yeah,
Tak, spadki F P S-ów w doczytywaniu się tekstów, to jest po prostu epickie.
Yo, Tex still, what up? Yo, first name Sean, last name Price.
Dobrze, jedziemy tu.
I step in the ring weighing the even two hundred, lost twenty pounds of Eve, fucking around with Eve.
Wow.
So I took a trip to Jack Lane. Got my weight back like that when I snatched the chain.
Wypadła przez przednią szybę.
Think I'm hardcore, far more than the average in Jawcore.
Nie lubię tego.
I smoke more than you bastards.
Szarpię tą grą, naprawdę.
Y'all niggas ain't fucking with Ruck. Wildin' out like it's dust in my Dutch, motherfucker.
Hmm.
Stupid bitches think that God got plenty dough just because they sober motherfucker up on Jenny Jones. Have to step back and laugh at these hoes. I'm Sean Price, the brokest rapper you know.
Jesteśmy u Zimosa już, słuchajcie.
Nice to meet you. Ike Turner when rocking the wife beater. You step on my toes, hoes, and your wife wants yeah.
Pewnie dostaniemy inny samochód, znając życie.
Rusty Cheeks, what up? Yo, yo. Illinois, what up? Yo, yo. Elroy, what up? Yo, yo. Seth Low, what up? Yo. First name Sean, last yo, right. You can say what you want, just spell my name right.
Hmm.
First name Sean, last name Price.
Dobra. Ale musimy do niego iść. Więc idziemy.
Ciekawi mnie, co to za misja będzie.
That is one ugly fucking painting.
<laughs>
You fucking Philistine. What you know about art? That's a DeWinter Sisters original. Bought that back in the day when me and the twins were all live and let live.
Mm.
Well, seeing as how we just let them know we're taking over their business, I doubt that deal's gonna hold.
Dokładnie.
Shit. Remember the pony show? I've been off that Christmas list a long time. Anyway, I didn't call you over to talk about me. You killed Philippe Loren and showed the Morning Star that you are here to stay. Time to relax and cut loose, baby.
Now, we'll party once the work's done. I'll call you when I make another move against the Morning Star.
Mm. Dokładnie. I co? Nie rozumiem. Nie rozumiem.
They always take forever.
Zupełnie. Mhm. I co, schodzimy tu na dół? Aha, jeszcze tu na dół. I tutaj, tak? Super. I co teraz? Nie wiem, chyba nic. O! I tak się skończyła misja dla Zimosa. Dobra. Kinsey. Znaczy Shaundi.
Hey, Shaundi, I was...
Are you fucking kidding me?
Whoa, whoa, what did I do?
A party? We're throwing a fucking party now!
Party? I didn't... Shh.
This is No Easy Way Out by Robert
Pierce.
<laughs>
Tepper. And there's a guy who must know it's like trapped in
Oh, I am gonna kill him.
Czyli jedziemy na jakąś imprezę, tak?
Hold on, Shaundi. You're not killing Pierce.
You're taking his side?
I'm not doing anything. Not until I talk to him.
Więc oni sobie to ustawili.
All right?
Fine.
Mhm.
I'll see you at the
Kapuję. Dobra. Więc to jest tak, komórka. Yy, dostawa pojazdu nie mogę. Kurwa, nie mogę. Dobra. Yy, więc musimy pojechać na imprezę jakimś używanym wozem. Ach.
No nie cieszy mnie to zbytnio.
What has been lost? The Richard Hughes Memorial Bridge may have fallen, but through your help and our commitment to change, we'll make it rise again, bringing new hope to still water and a new beacon to the city skyline.
O, będą za nami jechać. Świetnie. Pojedźcie za nami. Ubezpieczajcie nas. W sumie podoba mi się to, wiecie?
We are Ultor, and we are here for you. Ultor, a brighter future and a better life.
Ultor, o Boże. Pamiętam tą korporację z drugiej części.
Paid for by the Ultor Corporation.
Na początku wydawało się, że są naszymi wspólnikami, a potem zrobili nas w jajo. No, to imprezka, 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 ludzie, imprezka. Super.
They were just getting ready to swing, knocked me out with a baseball bat.
Biksy. Cholera, nie lubię tego mostu. Nienawidzę go przez te bugi. Straszliwe bugi. A czy tu jest taki bug, że nie można po tym moście przyjechać, bo się zapadasz? Na szczęście nie zapadasz się w wodę, tylko w miasto, tak? Na dolną ulicę. Więc można to jeszcze jakoś przeżyć. Naprawdę. I to jest gdzieś tu. Tak. Widzicie? Dobra, wszyscy przeżyli. Możemy jechać dalej, ludzie. Ej. Dobra. Tylko którędy? Właśnie też nie wiem. No jedziemy tędy. Dobra. Brum, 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 brum. Zmienimy stację. Klasyk to najlepsza stacja tutaj. Co jak co. Ale muzyka klasyczna ma to coś w sobie. Że przyjemnie się jedzie, przyjemnie się słucha, przyjemnie się człowiekowi robi po prostu. Na serduszku. Och. Ale zwiechy. Mm-hmm. Dobra, już prawie jesteśmy na tej imprezie. Ludziska. Ach. Ta gra mnie uwielbia. Po prostu. Nie, nie tutaj. Wiecie, ja pamiętam to z jakiegoś filmu Disneya albo jakiejś bajki. Już nie ten motyw, który teraz leci.
Dobrze, i dojeżdżamy na imprezę. Impra, impra, impra. Wow. Hm. Te zwiechy są potężne. Przepraszam, ale nie wiem, dlaczego tak mi się teraz dzieje z grą. Dobra. Yeah. Jesteśmy na imprezie. Ludzie. Tym, tyrym, tym, tym. Ciekawe, czy wszyscy tam będą, w sensie Olek, Kinsey, Zimo, Shaundi, Pierce. Brakuje jeszcze Gata. Oh, biedny Gat. Ten żabojecki skurwiel. No i to jest to, ludzie.
Johnny's dead and you're throwing a fucking party?
Uhu.
Say it like that, sure it sound bad.
I was saddled up in a human pony show.
Mhm.
You see me crying about a little.
I swear to God, I will shove that thing down your throat hole.
<laughs>
Whoa, Shaundi. We can't mourn Gat forever. Eventually, you gotta get back on the horse. No offense, brother.
Hmm.
He's right.
Whatever.
Damn, girl. Life is for the living and shit. You know what I'm saying?
Wow. O kurwa. Nieźle się zabawiamy w mieście, nieźle. Mm.
What's up, girl?
Och. Aż mi się gorąco robi, słuchajcie. O kurwa. No nie gadajcie, że zajebie Pierce'a. O kurwa, nowy gang?
Oh shit!
What the fuck? No te dziwki to nie dziwki, też to zauważyłem. Wyrżnąć kurwy w cholerę, yeah! Ale kurwa, które? Yy...
This party sucks.
Dobra, tu.
Hey, can we worry about the crazy bitches with guns?
Dobra, dziwka poszła. Ta dziwka też poszła.
Good to be the king.
Get low. Kurwa.
No nie rozumiem, dlaczego tak mi się tnie. A nie mogę odpalić z powrotem gry, bo nie mam save'a, wiecie, o co chodzi.
This is your last chance to cut it out.
Dobra, jakaś dziwka jest tutaj, tak? Zioma. U góry, idziemy. Ty kurwo. Pierdol się. Pierce, nie pozwolę ci zginąć. A. Wstawaj i walczymy. Aha, to nasi. Kurwa, ja już nie rozumiem, które są nasze, a które nie, wiecie. Ta na pewno nie, bo w nas strzela. Ta też nie. Co się kurwa stało?
It's your party, you tell me.
This ain't on me, baby. I like looking at the goods when I have company. You know what I'm saying?
They must have cut it. Uh, this just gets better and better.
No.
Looks like there's a light show outside.
Snipers, better grab a rifle and get up top.
On it! That was easy.
A jak ja mam dojść na dach? No chodźcie. Kurwa dziwki. Szmaty.
Ain't their damn daddy.
Kurwy jebane. Hmm. Ale jak ja mam... Aha, tutaj, tak? A nie, to nasze. O Jezu. To bym ją zapierdolił. No.
This better not be a problem.
Dobra. Jeez. No co za suki. Jak ja mam wejść na ten jebany dach, ej? Powiedzcie mi to, bo nie wiem.
That's right!
Well, get your back while you take out those snipers.
Mhm. Miałem rozwalić to okno. Dziękuję. O, zginę, nie chcę, nie chcę, nie chcę, spier... Dalać. Dobra, muszę snajperów rozwalić. To jest cięższe niż się kurwa zdaje. Kurwa suku, gdzie jesteś? O Jezu, nie, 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 nie. Ho, ho, ho. Dobrze, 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 dobrze. Kurwa. Dziwki trojańskie. A, już wiem. Tylko... Tu jest. Ty szmato. Ale ja mam kurwa celność, wiecie?
I can handle anyone.
Dobra, zajebałem ją. Yeah. Jeszcze tam tutaj. Dobra. Jeszcze jakieś dwie. Mhm. Dobra, ta padła. Jeszcze jakieś kurwa tutaj. Została. I gdzie jeszcze? Mamy opanowaną sytuację czy nie? Jeszcze gdzieś są jakieś dziwy. Dziwy trojańskie. Kurwa. Nie no, chyba mamy opanowaną tą sytuację, nie wiem. Eee! Kurwa. Jakie wiksy, panie. A, więc jeszcze chyba nie. A, tu! Tu jest wejście na dach!
Let's get this shit started. I always win.
Snipers are down.
Let's get some power up in here. I'm tired of tripping over bodies.
That shit's downstairs after you.
Dobra, przodem. Tak. Okej. Dostań się do pomieszczenia służbowego. Gdzie ono jest? Iść w dół. Kapuję.
Yeah, zasilanie mamy. Mamy z powrotem zasilanie. Dobra.
Oleg, can it wait?
You have to cancel the party. It's a trap.
I noticed.
So it's over?
Mhm.
I should have known a few helicopters wouldn't stop you.
Helicopters? What are you...
Co? Co się kurwa dzieje? Hel... What the... Ja... Ja nie ogarniam tego. Ludzie, co się kurwa dzieje? Weźcie mi powiedzcie to. Na górę, tak? Dobra, tu gdzieś. Tu. O Jezu. Panie, rozpierdolą. Rozpierdolą. Albo my ich rozpierdolimy. Kurwa! O, ale zajebał! Chłopanie. Jak zapierdolił. Dobra, mamy. No. No! Jeszcze jeden helikopter? Jaka jebana zasadzka! Jeps. O kurwa, panie! Dobra, zniszczyliśmy he- helikoptery, helikoptery zniszczyliśmy. Orzesz kurwa, orzesz kurwa, o ja pierdolę. No nie spodziewałem się tego. Ale to ta jutrzenka, znaczy w sensie te bliźniaczki pewnie nastawiły na nas tego. Wow. No, zniszczyły nam Hawirę, ale my zniszczyliśmy ich flotę lotniczą. Kurwy jebane.
They came highly recommended.
Hm.
<laughs> Ladies, it was a pretty shit plan.
Tak.
Tell me something, Matt. Did you have a plan? How about you, Eddie? There's a reason Philippe left the thinking to us. We're done here.
O! Dobrze, jedna nie żyje.
Relax. We only need one of them.
Viola, your sun is setting, but it's not too late. There's still time to grab Apollo's chariot and drive that fucker back across the sky. You feel me?
Yes, Killbane.
Ah, apology accepted. Hey, I'll comp you a V I P pass to Murder Brawl. That'll cheer you up.
Hm. Zabił jej siostrę. Dziwki trojańskie ukończono. To jest, ludzie, dziesięć tysięcy. O! Mamy nowy level. Śmigłowiec bojowy mamy. O ludzie, ludzie, ludzie. Dobrze ludzie, ja. Tym, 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 tym. I taka oto następna misja została wykonana i możemy zapisać. Ale wcześniej sprawdzimy, czy nie mamy jakiejś modyfikacji do... Do, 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 do kupienia. No, w każdym bądź razie jutrzenka się kruszy, znaczy została tylko jedna z tych bliźniaczek i bardzo dobrze. No nie spodziewałem się, że Killbane czy Ban, nie wiem jak to się tam nazywa, zajebie jedną z nich, ale dla mnie tak najlepiej. Jednego wroga mniej, jak to mówią, tak. Dobra. Sprawdzamy. Kasa jest! Kasa się zawsze przydaje. sto pięćdziesiąt, widzicie, jak to ładnie przybywa nam. Ulepszenia, zdolności. Kosa. Jasne, że tak. Czy coś jeszcze jest? Nie. Walka. Hmm. Walka wręcz mięśnie. O. No i świetnie. I to wszystko? To wszystko. Dobra. O, misje Uzimosa są jeszcze, ale to wszystko w następnym odcinku. Eee, był z wami Dante Angel. Trzymajcie się. Cześć!